Lusia Ogińska. Kiedyś się wyspowiadam. Puszczy wszystko wyznam. W dębu konfesjonale kornik mnie pocieszy. Leśny wiatr myśl uniesie, a dzięcioł rozgrzeszy. Wszystko, wszystko opowiem i do win się przyznam, że w słowiczej poezji jest moja ojczyzna, że stonogom zazdroszczę ich pielgrzymek pieszych, że mnie chatka uboga ślimaka nie śmieszy, że mi bliską ćmy nocnej zwyczajna szarzyzna. Powiem, jak swej tęsknoty odrzucić nie umiem, jak ten pies ślepy leży u mych stóp w pokorze, a promienie jej grają na nadziei strunie, jakby śpiew pszennych kłosów na dzikim ugorze. Wyspowiadam się łące, sonet w bukiet złożę i postawię w wazonie, i Bóg mnie zrozumie.